Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z czego? No właśnie, z czego, Droverku? Z ulepszonej wersji gry Steal a Brainrot. Tak widzowie, zagramy dzisiaj sobie taką ulepszoną wersję, co nadaje? Widzowie, w sekundę możemy sobie zrobić tutaj wszystko, przywołać eventy, jakiego chcemy Brainrota, nawet zrobić Rainbow bazę. Ale jak to będzie wyglądało i jak się w to gra, tego dowiecie się już za chwilę. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. Dobra, i na start powiem tylko tyle, że widzowie, jesteśmy na początku na prywatnym serwerze, bo tutaj są free priv serwy, a później pójdziemy sobie na publiczne serwery, żeby zobaczyć, co ludzie posiadają w swoich bazach. I w ogóle patrzcie to, pierwsza rzecz, jaka nam się zrespiła, jest to Job Job Saur wersji Rainbow, potem mamy Garama and Madinding Dung wersji Golden. Ej, dobra, to będzie dobre, czuję, że to będzie dobre. Przy okazji mamy też tutaj teleportację, na czym to polega? Możemy mieć tutaj ogólnie serwer prywatny, do którego możemy się tepać za pomocą kodów. Ciekawe, ale jeszcze ciekawsze jest to, co się respi. Patrzcie to, Chicken Jockey wersji normal. W sumie diamentowy, nie wersji normal, ale tutaj ten to jest dosłownie, no wyśmienity. Fat Chicken Jockey, czy wy to widzicie? Dobra, bierzemy go do bazy. Co to w ogóle jest, powiedzcie mi. W ogóle zauważyłem, widzowie, że nasza baza jest taka strasznie biedna. Może nie to, co w środku, ale uwaga, już wam powiem, o co mi chodzi. Wchodzimy w sobie tutaj w skórki i bierzemy, żeby nasza baza była tutaj tęczowa. I patrzcie to, mamy rainbow bazę. I nie muszę tryhardować i w ogóle Raycoon z Growagarden. Co jest? Mamy Raycoona Bloodroot. Ej, dobra, jego też sobie bierzemy. I patrzcie w ogóle tutaj, co się respi. Mamy tego bossa z 9-9 tutaj nocy. Ej, dobra, bierzemy go. Ten potwór tutaj. No powiem tak, nieraz go pokonywałem, w sensie świeciłem na niego światłem, no to teraz sobie wezmę go do swojej bazy. Ciekawy jestem, co tu jeszcze się może zrespić. O, Los Hot Potatoes, czyli to, czego nie potrafię zdobyć, plus Dragon Canonelli. Niestety na normalnym stealabrainrot, ale weźmy sobie do bazy, czemu by nie. W normalnym stealabrainrot i tak takich brainrotów nie zdobędę. No i dobra, co my tu jeszcze mamy za Robuxy? Zobaczmy sobie. Maksymalne szczęście możemy sobie kupić tak naprawdę za darmo tutaj, w sensie kupić, odpalić albo wyłączyć. Przyjaciele Kardian, nie wiem, o co tutaj chodzi. Friend, nie wiem, o co tu chodzi. Jakiś przyjaciół możemy sobie kupić w tej grze. Dobra, tu jest naprawdę sporo opcji. I możemy kupić ciuchcie, tutaj widzę, potrójny Odin Din Dun, 990 i Big Blood Kiwi. Dobra, może sobie to potem kupimy, zrespimy, zobaczymy, widzowie, tak naprawdę. Ale to co to jest? Co to robi kurczak? Halo, co to jest za kurczak w ogóle? Czy wy to widzicie? Dobra, to jest niesamowite. Weźmy go sobie tu w wersji normal. W sumie to ten jest w wersji candy, ale dobra, wygląda lepiej niż tamten, bo tamten to wygląda, powiem tak, mega dziwnie w wersji diamond. Ale co najważniejsze, mamy też komendę administratora, widzowie. I teraz patrzcie to. Mogę sobie wpisać, ile chcę normalnie mieć pieniędzy. Pyk, respimy sobie, mamy 100 kóła, bo to jest maksymalnie ile się da. Możemy zrobić sobie maksymalną ilość rebirthów. Pyk, z tutaj jednego mam 14 rebirthów, jak widzicie, czyli maksymalna ilość. Dodatkowo mogę sobie przywołać brainrota, jakiego tylko chcę tak naprawdę. Jakie w ogóle tutaj są, zobaczmy. Mamy Nubini, Pizzanini, Presa, Lawaka, Saturno, Saturnita V3. Ej, dobra, ja to chcę zrespić. Czy ja chcę jakąś mutację tutaj? Dajmy tęczowy.
Dajmy sobie też cechę brazylijską i dobra, respimy to, respimy to i zobaczmy, patrzcie to, co to w ogóle jest. Ej, dobra, to jest niesamowite, 1,4 tryliona, a kosztuje 69 dolarów, stać nas. Nubini Pizzanini trzymający 3 lawaki. Ej, dobra, tego jeszcze nie grali. Przysięgam, ten inny Steal Brainrot jest bardzo fajny, bo wyróżnia się tym, że tutaj mam naprawdę przeróżne brainroty, takich, którym normalny Steal Brainrot nie ma. Albo w ogóle patrzcie to teraz, tung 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 saur in steel a tralalero tralala. Czy wy to widzicie? Dosłownie tung tung tung, który jeździ na tralalero tralala. Dobra, bierzemy również do bazy. Co my możemy tu jeszcze robić tak naprawdę? Możemy robić różne eventy, jakbyśmy chcieli, na przykład, nie wiem, powiedzmy glitched, glitched, dajmy sobie glitched, pyk, respimy. A nie, dobra, to tutaj jest wydarzenie, tam respiłem brainrota. Dobra, to weźmy sobie tak naprawdę Mateo, tak, event Mateo, czy widoczny? Tylko dla mnie, żeby był widoczny. Zaczynamy tak, o, i patrzcie to, normalnie robi się event Mateo, tylko na tym serwerze chyba nie działa tak dobrze jak na normalnych, ale musicie mi zaufać, jak widzicie, w prawym dolnym jest odpalony. Jeszcze dla testu, żeby wam pokazać, że to działa, widzowie, zrespię jakiś inny event, na przykład 10 bilionów, nie no, 10 bilionów jest za spokojny, dajmy sobie na przykład taco, taco, taco event, czemu by nie? Zaczynamy i patrzcie to, normalnie mamy taco event. Dosłownie czuję się jak administrator Steal a Brainrot. Mogę robić sobie samemu admin abuse, mogę robić admin abuse dla znajomych, mogę respić i dodawać jakie chcę brainroty. No właśnie, respić i dodawać, co ja gadam? Mogę respić wszystkie brainroty, jakie są w tej grze, ale czy ja mogę dodać własnego brainrota do tej gry? Tu za 50 Robux mamy opcję transformacji, chyba prawdopodobnie, że możemy dodać własne brainroty, kombinacje klawiszowe jakieś specjalne, o wiele niższy czas odnowienia i wydarzenie serwerowe. Okej, powiem tak, to jest ciekawe. Bardzo możliwe, że to sobie może nawet kupimy, wiecie co? Nie wiem, czym to się różni, czekajcie, przeczytajmy dalej. Tutaj, no to jest to samo, jak widzicie. Ej, jestem ciekawy, czy możemy wgrać własnego brainrota, bo jeżeli naprawdę będę mógł zrobić własnego brainrota, widzowie, to ja to kupuję. Wiecie co? 50 Robux to niedużo. Myślę, że jestem w stanie tyle zaryzykować i sprawdzić. Uwaga, kupujemy admin panel i zobaczmy, jak to będzie działało. Uwaga, uwaga, uwaga. Wpisz nazwę brainrota. No dobra, weźmy sobie Pipi Corni, takiej nie ma w grze ogólnie. Mutacja, cecha i tu zwolni, tak lub nie, nie wiem, o co chodzi. Dajmy tak. I wierz zwierząt, dajmy sobie tak. Dobra, zróbmy tą transformację. Jaki Pipi Kiwi? A, że ja się respię jako Pipi Kiwi. Patrzcie to. Mogę być każdą postacią z tej gry. Okej, to o to chodziło. Dobra, powiem tak, 50 Robux niedużo, warto było zmarnować. Przy okazji, widzowie, też chcę powiedzieć, że taki odcinek nagrał Meres oraz Holix, ponieważ no troszkę nimi się inspirowałem i strasznie mi się ten odcinek spodobał i powiedziałem, że nagram taki sam, bo naprawdę warto sobie aż zagrać i przetestować. To nie jest taki zwykły Steal a Brainrot, wiecie, o co chodzi. Tutaj faktycznie możecie się świetnie pobawić. Dobra, ja bym coś jeszcze, widzowie, zrespił tak naprawdę, bo to, że się respią fajne rzeczy na środku, to doskonale widzimy, ale co my poza tym mamy jeszcze? Jak wygląda ten pociąg? Tego też jestem ciekawy, bo widziałem, że można go za Robuxy kupić, ale czy można nie za Robuxy go kupić? Dobra, wiecie co? Chyba nie da się kupić nie za Robuxy, aczkolwiek ten pociąg bym przetestował. Ale dobra, zrespy sobie Triplo Los Tralaleritos. Dobra, to też może być ciekawe.
Mutacja brak chyba, albo krwisty sobie dajmy. Dobra, dajmy sobie to i patrzcie to, patrzcie to. Czy wy to widzicie? Potrójny, w sobie ja bym powiedział, że poczwórny, nie, tak, potrójny Los Tralaleritos. On się w ogóle zmieści w bazie? Dobra, bierzemy go. Muszę zobaczyć, czy on się w ogóle w bazie zmieści. I w ogóle patrzcie, jak nasza baza niesamowicie wygląda. Uwaga, czy on się zmieści? Sprawdzamy, sprawdzamy, sprawdzamy. No powiem tak, nie zmieścił się kolega, on dosłownie poza bazę wystaje tutaj. I z takimi brainrotami możemy sobie iść teraz na publiczny serwer i patrzcie, Disco Beast Growagarden. Ej, dobra, ja się nie dziwię, czemu w tą grę gra teraz 80 tysięcy osób. Dosłownie w taką grę na ten moment, ja nagrywam, jest po północy, gra 80 tysięcy osób. Jeszcze zanim wyjdę, chcę zobaczyć, czy tu coś w sklepie mamy takiego szałowego. Chyba nie, wszystko jest za robuxy. Piszę darmowe, ale jak się kliknie, to jednak jest za robuxy. Mamy indeks, jakbyście pytali, łącznie w tej grze jest 110 brainrotów, w normalnym jest chyba 84, jeżeli się nie mylę. No to tutaj faktycznie jest troszkę dodatkowych dodanych. Ale teraz tak, jakbym jeszcze chciał jedną rzecz sprawdzić. Weźmy sobie tego brainrota, widzowie, dajmy go do fuse maszyny. Co jest w fuse maszynie? Bo na normalnym serwerze doskonale zdaję sobie sprawę, co jest, ale tutaj co mamy szansę zdobyć? No dobra, tu nawet zdjęć jeszcze nie ma i pytanie jest, czy trzeba czekać tutaj. Właśnie. Wiecie co, nie wrzucajmy, bo półtorej godziny mi się nie chce czekać, a wejdźmy sobie po prostu na publiczny serwer i zobaczmy, co ludzie posiadają w bazach. I przy okazji, jak już mamy tyle rebirthów, to możemy sobie kupić jakieś rzeczy tutaj tak naprawdę. Kupmy sobie tak, cewkę na pewno sobie musimy kupić. No i czy ja coś więcej potrzebuję? Ludzi raczej nie będę chciał okradać, ale czy są jakieś nowe rzeczy tutaj? Nie, mamy takie same jak na normalny Steal a Brainrot. Przy okazji możemy też to przetestować, bo niestety nie mam ostatniego rebirtha. Jak to w ogóle działa? To jest taka mina chyba, tak? Nie wiem, nie działa tu za dobrze, ale dobra, patrzymy, co się respi, patrzymy, co ludzie mają. No patrzcie, to nie działa na tym serwerze ewidentnie, to nie działa, chyba że ja coś źle robię, no bo niestety na zwykłym tutaj Steal a Brainrot tego nie posiadam, ale okej, idziemy do bazy, patrzymy, co ludzie mają i co to w ogóle jest, co to za kiwi w ogóle. Ej, dobra, naprawdę ciekawe brainroty tutaj kolega posiada. Co ma u góry? No u góry ma normalne rzeczy, które już widziałem w zwykłej grze. Ja bym powiedział, że moja baza tak naprawdę na tym serwerze jest najciekawsza, dlatego ludzie chyba się do niej rzucają, więc blokujemy ją. Idziemy jeszcze zobaczyć do tego kolegi, co on ma. Uwaga, co on tutaj ma? Los Hotspot, no nie, no uwięził mnie w bazie. Kolego, weź mnie wypuść, proszę cię. Ja cię nie okradnę, obiecuję. A przy okazji mamy Rejku na sobie, więc też weźmy. W Growagarden nie udało mi się go zdobyć. Oj nie, kolego, to nie będzie walki, nieuczciwa walka. Ty masz Banhamera, a aha, on wyszedł z serwera. A ja chciałem normalnie powiedzieć, że mam broń tutaj żelkową. Hikleteria, bierzemy, widzowie, bierzemy całą bazę. Ja powiem tak, nigdy taki bogaty nie będę w normalnym Steal a Brainrot, to tutaj chociaż chcę być bogaty. I co tu się dzieje, ty? Ziomeczek normalnie Black Hole'a na mnie użył. Czy wy to widzicie, gościu? Co ja ci zrobiłem? Puśćcie mnie, proszę, ja chcę tutaj wyjść z tego Black Hole'a. Pytanie, czy ja mu takie coś też mogę zrobić? Ej, to jest dobre pytanie. Oni tutaj nas trolują dosłownie. Okej, Black Hole kosztuje 74 robuxy. Czajcie, to 74 robuxy. Kolega wydał 74 robuxy, żeby mnie strollować. Okej, ciekawe, nie powiem, że nie. Ale widzowie, powiem tak, jeszcze w tej grze chciałbym ujrzeć pociąg. T-Rexa mamy w ogóle, co jest? Bierzemy go też do bazy, bo ten pociąg naprawdę myślę, że jest ciekawy. Widziałem go u Holixa i wygląda naprawdę niesamowicie, więc bardzo możliwe, że go sobie tu zaraz zrespimy, tylko może nie na publicznym serwerze, ale prywatnym.
Ale zanim pójdę na ten prywatny, jeszcze poszedłbym na parę publików, żeby zobaczyć, co ludzie posiadają w swoich bazach, bo tutaj, no to kiepsko, kiepsko, szczerze mówiąc kiepsko. Co to w ogóle jest? To jest Nubini Pizzanini? Ej, dobra, powiem tak, wbiłem dopiero na serwer i ten Nubini Pizzanini wygląda mega dziwnie, naprawdę mega, mega dziwnie. I tutaj co mamy? Los Tralaleritos Consuo Padre, nie wiem, jak to się mówi dokładnie, ale dosłownie są odwrócone jakoś do Tralalero Tralala, czy Tralalero Tralala do nich, jakoś tak. Ale dobra, to nie jest ważne, co ludzie mają w swoich bazach. Zobaczmy, Rejkun, Kitsuna, Dragonelli, jak widzicie, La Grande. Tu mamy Stripi Tropi tak naprawdę też, okej, ciekawie, ciekawie tutaj kolega ma w bazie. Moja baza i tak bym powiedział, że jest najlepsza, ale kolega tu może dorównać, ma kurczaka potężnego. I co jeszcze masz, kolego? 40 sekund, dobra, przez okienko sobie zobaczę, okej. Masz Fat Chickena, jak widzę, no nie bij mnie, ja ci nic nie zrobiłem, chcę tylko zobaczyć, co masz w bazie, no. No niestety, widzicie, biją mnie, tak jak na normalnym Steal Brainrot, tak samo tutaj. Ale kiepskie mają te bazy, ja wam powiem. Ej, proszę mnie okradać, proszę mnie zostawić, proszę, to jest moja baza, proszę mi nie tykać, Seba. Chcesz to idź sobie swojej bazy, pozdro, byczku. Mamy jeszcze Dragonfly'a, zresztą ja wam po prostu pokażę, co my mamy. Pinguino, bierzemy go sobie również. Co jeszcze mamy w tej grze, czego nie ma w normalnym Steal Brainrot? Może coś ciekawego się tutaj respi, jeżeli nie, to idziemy na priwa i normalnie respimy tutaj ten pociąg. O, i mamy tego nowego secreta, No My Hotspot. To jest dokładnie ten z wtorkowego Taco Tuesday. Ogólnie chodzi o ten oczywiście sam event, więc weźmy go sobie do bazy i Rave Krabiki nam się odpaliły przy okazji, ale dobra, wejdźmy jeszcze w komendę admina, ponieważ chciałbym zrespić jakiegoś brainrota, którego nie widziałem. Co my tutaj dokładnie jeszcze mamy, widzowie? Pipi Avocado, tego chyba nie mamy w normalnym Steal Brainrot. Pinguino Cocosino, nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że też chyba nie ma tak naprawdę. Mama Cocosini, dobra, to jak jest, to ja jestem w totalnym szoku. Może ja po prostu wszystkich nie pamiętam. No to Chicken Jockey to już widzieliśmy dokładnie, mamy Kitsune, chyba Corrupted, o ile się nie mylę. Tutaj Disco Bee mamy, okej, chyba wszystko widzieliśmy tak naprawdę. Esoka sobie możemy zrespić, dobra widzowie, zrespmy sobie Esoka, bo niestety go nie mam w normalnym tutaj Steal Brainrot. Dobra, ten Tung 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 Saur na tralalerotralala jest niesamowity, ale jest ten Esok, dobra, powiem szczerze, bardzo ładny brainrot, bardzo ładny i będę używał cały czas i kupował maksymalnego serwerlaka, żeby go normalnym Steal Brainrot zdobyć, bo strasznie chciałbym go mieć. Tak samo jak chciałem mieć Job Job Saura, tak samo jego bym chciał mieć. No i dobra, co jeszcze tu pominęliśmy, widzowie, bo na pewno dużo brainrotów jeszcze pominąłem. Kiwi Normale mamy jeszcze, okej, zaraz sobie zrespimy Kiwi Normale. Los Tralalerito z jego ojcem. Dobra, to brzmi naprawdę bardzo ciekawie, ale to są te dosłownie, co wam mówiłem, odwrócone. Nubini Pizza Lawaka testowaliśmy, nuklearny dinozaur testowaliśmy, w sumie nie testowałem, ale ogólnie go miałem przez chwilę. Okej, chyba wszystko przetestowaliśmy. I ktoś przy okazji znowu Black Hole'a kupił tutaj globalnie, no nie, no gościu, czemu ty tak robisz? To z takich darmowych rzeczy, co ja bym chciał, widzowie, jeszcze zrespić tak naprawdę? No może tego kiwi sobie zrespmi jeszcze. Jego jeszcze nie widziałem w tej grze, a pozostałe rzeczy to już widziałem. W sumie pozostałe brainroty. Uwaga, jak ten kiwi wygląda? No w sposób następujący, no taki typowy kiwi tak naprawdę, nie ma co tutaj dużo gadać. No i dobra widzowie, weźmy sobie teraz za Robuxy, ponieważ za Robuxy też mamy różne brainroty. Tak jak było tu mówione, Big Blood Kiwi, czyli ogromny tutaj Blood Kiwi.
9-9 Owl, ej, to też będzie ciekawe. To jest ogólnie ta sowa z właśnie 9-9 w nocy w lesie. Potrójny Odindin też spoko, ale powiem szczerze wam, nie stać mnie, żeby tu wszystkie jednostki sobie zrespić, niestety nie stać mnie, wybaczcie mi, ale na pewno ten tutaj train chciałbym kupić, czyli pociąg za 200 robuxów. Tyle jestem w stanie wydać do przetestowania, więc kupujemy i respimy. Jestem bardzo ciekawy, czy to się zrespi globalnie, czy tylko u mnie na serwerze. Kupujemy pociąg i uwaga, jak ten pociąg wygląda, jak ten pociąg wygląda, 200 robuxów wydane i kiedy on się zrespi, a on jest już u góry, dobra, on jest u góry już, patrzcie to, dobra, no niestety jest u góry, myślałem, że się zrespi tutaj na dywaniku, ale tak on wygląda, weźmy sobie go na zewnątrz. Nie wiem, widzowie, czy kojarzycie grę A Dusty Trip, o ile się nie mylę, chyba tak, i tam właśnie taki pociąg był, dosłownie, patrzcie, jak on wygląda niesamowicie, ej, dobra, naprawdę ta gra jest fajna, żeby się tutaj pobawić i z ludźmi tutaj normalnie okraść brainrotów i troszkę potrolować oczywiście, mi się ta gra podoba. Dosłownie w 20 minut pokażę wam, jakie udało mi się zdobyć brainroty. Takich brainrotów, szczerze mówiąc, no powiem tak, nawet jak będę grał 24 godziny na dobę, to nawet przez 100 lat nie zdobędę, czy wy to widzicie? Baza niesamowita, naprawdę niesamowita. Ale tęczowa mi się znudziła, więc zmieńmy ją na lawową. O, lawowa, bo lawową bym chciał zdobyć też normalnym stealabrainrot. I patrzcie w ogóle na ten pociąg, normalnie w bazie się tutaj nie mieści. No i dobra, widzowie, w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Nie będziemy tutaj grali w tą grę przecież godzinę, ale powiem tak, podsumowując, gra fajna, żeby sobie przetestować, pobawić się troszeczkę, ale jednak jakbym miał grać na dłużej, to wolę jednak normalny stealabrainrot. Wiecie, tam jest wyzwanie, tam zdobędziecie secreta, jest to jednak coś rzadkiego, a tutaj secret respi się dosłownie, no powiedziałbym, że co 10 sekund. Patrzcie, jest secret, mamy kolejnego secreta, teraz się zrespi coś innego i dosłownie za 3 sekundy prawdopodobnie zrespi się kolejny secret. Let's go, odliczamy. Raz, dwa, trzy. No dobra, może nie secret, ale brainrot god, więc tutaj jest zbyt prosto. Ale tak, żeby sobie wejść ze znajomymi, pobawić się, pośmiać się i zdobyć ciekawe tutaj brainroty, których nie ma w normalnej grze, to spoko, polecam jednak. Jakbyście pytali linka, linka wam niestety nie dam, ale jak piszecie sobie na głównej Robloxa stealabrainrot, to na pewno tą grę znajdziecie. Póki co gra w nią 50 tysięcy osób, więc to jest ta najpopularniejsza gra. I w dzisiejszym odcinku tak naprawdę, widzowie, to na tyle. Na zakończenie zróbmy sobie konkurs, tylko co by wam rozdać? Powiem tak, wyjdźmy z tej gry, bo tutaj wam konkursu na pewno nie będę robił. I powiem wam, widzowie, tak, u mnie jest teraz duża, ale naprawdę bardzo duża bieda, więc konkurs się nie będzie szałowy, ale będzie na pewno bardzo ciekawy moim zdaniem, z racji tego, że możecie wygrać wszystkie 5 nowych brainrotów z tego tutaj update'u. Tak, jak oglądaliście ostatni odcinek, zdobywaliśmy 5 nowych brainrotów, więc dzisiaj taką całą armię możecie wygrać. Nie jest to szałowe, jak widzicie, mamy tylko tego Job Job Saura jako secreta oraz Los Mateos, dużo nie generują, ale tak jak mówię, u mnie jest totalna bieda i mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo jednak konkursy staram się robić codziennie. Jeżeli chcecie wygrać tą całą bazę, widzowie, małe wymagania, doskonale je znacie, łapkę w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem.
I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodałem cię do znajomych, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatne na Robloxie. Powiedziałbym, widzowie, tak naprawdę, że to na tyle, tylko na samo zakończenie chcę jeszcze jedną rzecz obgadać, jeżeli ktoś obejrzał w ogóle odcinek do tej minuty. A mianowicie, widzowie, w tą sobotę ma być walka Jandal versus Sami. Tak, kto zrobi lepszy admin abuse. I początkowo update miał być o 21 Steal a Brainrot oraz tutaj w Growagarden o chyba godzinie 15-16, ale teraz tutaj widzę na Discordzie jest troszeczkę ankieta i tutaj pytają się, kiedy zrobić update. Czy godzinę po update'cie w Growagarden, czy 3 godziny po update'cie, czy jednak o tej samej godzinie co Growagarden. I ankietę wygrywa opcja z godzinę po update'cie w Growagarden, więc bardzo możliwe, że najbliższy update będzie w sobotę o godzinie 16-17. Więc tak naprawdę będę was informował, jeżeli będę w 100% pewien, a wy się szykujcie, bo prawdopodobnie ta sobota będzie najmocniejsza w historii tutaj Steal a Brainrot oraz Growagarden. Naprawdę obstawiam, będzie mega, mega, mega dużo się działo i mam nadzieję, że was na niej nie zabraknie. Prawdopodobnie jakbyście pytali, live też z tego będzie, bo jednak takich rzeczy nie chcą minąć. Więc jak coś, będę was na przyszłych odcinkach informował. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!